Elo, dzisiaj Super Cats. Zaczynamy. Bierzemy Colta, Shelly czy Nitę? Dobra, Shelka.
Cześć, z tej strony Igor. Dzisiaj zagramy w grę, która nazywa się Brawl Stars. Cześć, z tej strony Igor. Cześć, z tej strony. Poczekaj, bo ja...
Dobra, zaczynamy.
Chodź do ciebie, do pokoju.
Dobra, bum, bum, bum. Nie ma cię, nie ma. Ła. Ła. A. Ała. Nie, kurna, bym prawie zginął. Jaki... Ja mam w Brawl Stars z, w znajomych youtuberów. Pierwsza skrzynka rozwalona. U mnie on ma super atak. Czyli ulta. Jak to w Brawl Stars się nazywa. Dobra, teraz gramy Nitą. Jutro na kanale może być vlogas. I łapkujcie i subskrybujcie. Jak coś jest ze mną kolega.
Cześć!
Jak coś do niego możecie też wbijać. I go też subskrybować i mu filmy łapkować.
Igor Jackowski. Wpisuję, wpisujecie na YouTubie. I jak widzicie, możecie też łapkować, subskrybować. Mi by to się przydało, naprawdę.
Bo on ma, bo on ma jedną, on ma zero subów, tylko jedną łapkę. O nie, Szelka za mną idzie. No siema, Szelka.
Jeszcze Coltem zagramy i koniec odcinka.
Bo dzisiaj mój kolega Krystian jest yy, w złym humorze, naprawdę. Sorka, gram w Brawla.
Ja gram w kit. Ale lagi, bo ja w tym pokoju prawie nie nagrywam odcinków. Zabiłem! Zabiłem! Jestem kozak, jestem kozak. Jak nie tylko no life, idź w to. Dobre, trzecie miejsce. Mamy skrzynkę, więc otwieramy. Gówno oczywiście. Wypadło. Dobra, Coltem gramy i kończymy odcinek.
Cześć. Cześć, z tej strony Igor i dzisiaj będziemy grać w grę, która nazywa się Draft.
Jak coś, to ze mną jest kolega, który nagrywa też odcinek.
No jak widzicie, no nic takiego, nie chcę się włączyć. O co man, nie wiem.
No chodź tu. Co jest? Ja już wszystko atakuję, a nic. Co jest? Co to jest jakiś tryb gówniany? Nie, muszę się...
I Goliatowski. Taki. Na YouTubie. No, nagrywam.
Jutro pewnie będzie vlogas. O nie, gramy teraz. Dobra, koniec odcinka.